Sprzedaliśmy mieszkanie w 10 dni, które przez 10 miesięcy bezskutecznie wisiało na portalach. Jak? Na pewno nie kolejnym podbiciem ogłoszenia. W tym filmie zdradzę Ci system, którego użyliśmy i 5 metod na pozyskanie klienta kupującego, o których większość agentów nie ma pojęcia. Zacznijmy od konkretów. Zanim przejdziemy do alternatyw, musimy wiedzieć, co w ogóle działa w świecie portali nieruchomościowych na 2025 rok. Zrobiliśmy prosty test. Wystawiliśmy tą samą nieruchomość na wszystkich popularnych portalach. Otodom, olx, Gratka, Morizon, Nieruchomości Online. I na każdym daliśmy inny numer telefonu, żeby śledzić, skąd faktycznie dzwonią do nas klienci. Wynik? Prawie 100% telefonów pochodziło tylko z dwóch miejsc: z Otodom i z olx. Z pozostałych portali nie zadzwonił nikt. Absolutne zero. Według naszych danych trzy najskuteczniejsze miejsca do generowania zapytań to obecnie Otodom, olx i grupy na Facebooku. To pokazuje, jak silny monopol na rynku mają portale, a w szczególności Otodom, który jest częścią tej samej spółki co olx. Są największym graczem. To tam wchodzi najwięcej osób, którzy szukają nieruchomości. A fakty są takie, że co roku podnoszą ceny, co prowadzi nawet do strajków pośredników. To ważny kontekst, który pokazuje, dlaczego szukanie alternatyw jest tak kluczowe dla Twojego biznesu. A więc, jak pozyskać klienta kupującego inaczej? Przejdźmy do mięsa. Wymienię teraz 5 sprawdzonych źródeł pozyskania kupca, które nie opierają się na pasywnym czekaniu na telefon z portalu. Pierwsze źródło to systemy MLS, czyli systemy wewnętrznej wymiany ofert między agencjami nieruchomości. Jesteśmy ich ogromnymi fanami. Działa to tak, że zanim oferta trafi na rynek, jest udostępniana w zamkniętej sieci agentów i agencji nieruchomości. Jeśli inny agent ma klienta, który szuka dokładnie tej nieruchomości, możecie dobić targu, zanim oferta w ogóle ujrzy światło dzienne. To jest sprzedaż off-market w najczystszej postaci i ma ogromne poparcie w branży. Co ciekawe, zauważam, że w naszej branży bardzo popularne systemy MLS są na przykład w dużych miastach, jak na przykład Warszawa, gdzie naprawdę dobrze to funkcjonuje. Natomiast zauważam, że w małych miejscowościach brakuje takich systemów, a przede wszystkim agenci nie są chętni ze sobą współpracować, ponieważ nie chcą dzielić się swoją prowizją z innymi agentami. Przez co finalnie działają na szkodę swojego klienta, bo mogliby na przykład szybciej mu sprzedać nieruchomość, natomiast nie robią tego, ponieważ chcą zatrzymać całą prowizję tylko dla siebie. A dlaczego tak robią? Prawdopodobnie dlatego, że ich prowizja jest po prostu za mała, a o tym i o innych problemach opowiadam w tym materiale. Druga szalenie ważna rzecz to współpraca, która jest rozwinięciem idei MLS, ale na poziomie networkingu. Wewnętrzne grupy na komunikatorach, spotkania branżowe, po prostu budowanie relacji z innymi agentami. I tu muszę poruszyć największą skazę naszego rynku. Wyobraź sobie sytuację. Ja mam klienta kupującego na twoją nieruchomość. Dzwonię do ciebie i mówię: hej, mam klienta, dogadajmy się, podzielmy się prowizją od sprzedającego. Co robi wielu agentów? Odmawia.
Liczą na to, że znajdą kupca bezpośrednio z portalu i zgarną 100% prowizji. To krótkowzroczne myślenie. Najlepszą praktyką na rynku jest współpraca. Może zarobisz na tej jednej transakcji trochę mniej, ale zyskujesz zadowolonego klienta, który szybko sprzedał nieruchomość i budujesz reputację w branży. Nikt nie lubi agentów, którzy nie współpracują z innymi agentami. Przejdźmy do metody numer 3. Twoje własne kanały w social mediach jak Instagram, Facebook czy TikTok. Jeśli masz już zbudowaną jakąś społeczność, to jest to potężne narzędzie. Zamiast publikować nudne ogłoszenia, nagrywasz dynamiczną rolkę, zajawkę nieruchomości. Ludzie to oglądają, angażują się, a w komentarzach pojawia się wysyp próśb. Proszę o ofertę, cena priv. Wtedy ty lub twój asystent wysyłacie im ofertę w wiadomości prywatnej i macie gorącego leada, który chce obejrzeć nieruchomość i umówić się na prezentację. Metoda numer 4 i teraz wisienka na torcie. System, którego sami używamy w Alfa Nova. To jest precyzyjnie zaprojektowany lejek marketingowy oparty na płatnych reklamach. I mamy na to dwa potężne case study. Pierwszy, Wojtek, nasz klient z Zielonej Góry, miał mieszkanie, które przez 10 miesięcy wisiało na portalach bez rezultatu. Uruchomiliśmy nasz system i sprzedaliśmy je w 10 dni. Drugi, loft w Gliwicach za ponad 1 200 000 złotych. Stał na portalach ponad rok. Sprzedaliśmy go w 2 tygodnie lekarzowi z Katowic. Jak to działa? Najpierw nagrywamy profesjonalne wideo, w którym oprowadzamy po nieruchomości. Następnie tworzymy kampanię marketingową, precyzyjnie ją targetujemy do idealnej grupy klientów. Później kierujemy ruch na specjalną stronę, gdzie nasz potencjalny klient, żeby zobaczyć więcej, musi zostawić swoje dane kontaktowe. I na końcu kontaktujemy się z takim leadem, umawiamy prezentację i sprzedajemy. I metoda numer 5 dla myślących długoterminowo. Budowanie własnej prywatnej bazy klientów kupujących. Można to robić na dwa sposoby. Pierwszy, organiczny, i teraz podam Ci sposób, w którym agent popełnia kardynalny błąd. Na prezentacji przychodzi klient i finalnie nie kupuje tej nieruchomości. I agent o nim zapomina. To błąd. Tego klienta trzeba zapytać, czego dokładnie szuka i wpisać go do swojej bazy w CRM-ie. Oczywiście za jego zgodą. Mając go w bazie, możesz zaproponować mu usługę szukania nieruchomości albo poinformować go, gdy pojawi Ci się inna, pasująca nieruchomość. Lub możesz skorzystać z systemu MLS i zobaczyć, czy na przykład inne agencje nieruchomości nie oferują właśnie tego, czego szuka Twój potencjalny klient. I tym sposobem, nawet nie mając nieruchomości, którą on chce kupić, jesteś w stanie zrobić na nim deala i wycisnąć po prostu z tego leada maksa. Drugi sposób jest zautomatyzowany przez reklamę. Tworzymy kampanię z przykładowym komunikatem. Chcesz kupić mieszkanie w Warszawie? Zobacz naszą darmową listę najlepszych ofert. W takie reklamy klikają ludzie, którzy akurat w tym momencie szukają czegoś do zakupu, na przykład jest to właśnie mieszkanie w Warszawie. I teraz masz kilka opcji. Dzwonisz do takiego leada i może akurat masz coś w swojej ofercie dla tej osoby, albo oferujesz jej swoje usługi jako agenta poszukującego, albo po prostu dodajesz ją do bazy, by w przyszłości na przykład wysłać mu dokładnie taką nieruchomość, jakiej on szuka.
To jest budowanie aktywa, które pracuje dla Ciebie 24/7. Niezależnie od tego, którą metodę wybierzesz, jest jedna rzecz, która łączy je wszystkie. Musisz mierzyć dane. W biznesie liczą się liczby, musisz wiedzieć, ile leadów wpada, ile z nich odbiera telefon, jaki jest koszt pozyskania klienta. Chcę Was nauczyć myślenia procesowego. Jeśli wiesz, że na 100 leadów z reklamy 20 umówi się na spotkanie, a z tego jedna osoba kupi nieruchomość, to masz pełną kontrolę nad swoją sprzedażą. Żeby dowiedzieć się, co powinieneś mierzyć, kliknij w to wideo.